Cześć kochani, Marek Malec z tej strony z BestPalm kropka p l. Dzisiaj jest marzec, to jest na pewno. Ale który? jedenasty. Więc, a tu fajnie teraz widać, jakie to jest zielone, nie? Słońce jak przyświeci, to jest po prostu inny świat, inne życie. Chce się żyć, chce się coś robić. Jakaś chęć jest w ogóle do wszystkiego, tak? Dlatego dzisiaj odkrywam tą oto tutaj, o tą karłatkę, tak? Prognozy są optymistyczne. Yy, też już dochodzimy do połowy marca, więc coraz mniejsze prawdopodobieństwo wystąpienia dużych mrozów, które mogą roślinom zaszkodzić. Zawsze takie coś jest możliwe, ale już z mniejszym prawdopodobieństwem, bo na kilka dni prognozę dobrze można przewidzieć, jej nie widać, a dalej to już będzie po połowie marca. Może nie będzie źle, dlatego zaraz ją odkrywam i zaraz się przekonamy, jak ona wygląda. Ona też trzy miesiące, trzy? Koniec stycznia, koniec stycznia, koniec lutego, tak, koniec, nie, koniec grudnia, trzy i pół, trzy i pół miesiąca pod okryciem, więc zaraz zobaczymy, jak ona się miewa. Tak jak mówiłem, najniższa temperatura w moim ogrodzie była minus osiemnaście stopni. I zaraz się przekonamy, jak to wygląda. Tak była zawinięta, tak to wyglądało. Takie ściśnięcie, nie za mocne, nie za słabe, a w sam raz, jak to się mówi. I <laughs> żona zawsze mówiła, jak ty możesz tu posadzić karłatkę, nic tu nie będzie widać, te palmy ją zasłaniają, bo tak to rzeczywiście było. A teraz ona dalej malutka, palmy, trachykarpusy wywaliły w kosmos, więc będzie ją widać. Już ją zawsze jest widać. Z roku na rok trachykarpusy będą coraz większe. Zaraz odbezpieczam i wszystko będziemy wiedzieć. Tutaj też był użyty e, jeszcze wąż świetlny, póki działa. Zobaczę, czy on jeszcze, nie pamiętam, czy on jest jeszcze, o, stary termostat, który już będę wykańczał, <laughs> ale póki jeszcze są. O, on się nie załącza. Nie... Aha, bo ja już z prądu chyba wyłączyłem, mam nadzieję. Mam nadzieję, że to wszystko ładnie chodziło. Tutaj widać, że jest fajne zielone. Zresztą no, musiało chodzić, bo przecież bym na stacji widział, że coś jest, że coś jest nie tak. Także żywię nadzieję, że wszystko jest, że wszystko jest dobrze. Także póki wąż świeci, to aczkolwiek już na pewno z tego wychodzę, bo one też przestają działać, na przykład metr się nie świeci, metr się świeci. Mogą być takie niepotrzebne, jakieś niebezpieczne sytuacje, więc no tak była zawinięta, pokazuję, żeby każdy mógł zobaczyć, jak to jest gęsto mniej więcej też tutaj rozłożone. No i dobra, odsłaniamy. Zaraz się przekonamy.
Ha. No i jak? Super. Po prostu jest super. Żywa zieleń. Wspaniała. No, ani śladu nie ma jakiegoś, no jakichś niepokojących sytuacji, jakichś grzybów czy czegoś. Jeden liść jest uschnięty, ale to tak, on był uschnięty przed, e, przed założeniem tego wszystkiego. No cóż powiedzieć, cieszyć się. Radość. No radocha, tak jak mówię. Liście na drzewach, no nie ma liści na drzewach, o, sumak, nie ma liści. Tam jakieś trupy są, nie ma liści. A u nas zielono, pięknie. Cudownie. Bardzo soczysta zieleń. Wydawałoby się, jak to możliwe? Tyle czasu bez światła, pod osłoną. No nie powinno tak być. A jednak, a jednak jest. Cieszę się bardzo, naprawdę. Jestem mega zadowolony. Zaraz rozwinę ją, e, rozczepię ją z tych, tych wszystkich taśm, niech ona sobie poddycha. No i będzie super. Kolejny rok się udało. Niby minus osiemnaście stopni, niby bardzo zimno, liście kompletnie nieuszkodzone, żadnych pleśni, yy, grzybów, nie widać żadnych uszkodzeń. Ta zieleń jest naprawdę ładna. No, można powiedzieć, że jestem z siebie dumny, że tak powiem, nikt mnie nie chwali, to sam się muszę pochwalić, <laughs> że dobrze zrobiłem. Ale zobacz, jakie to teraz jest istotne. Ta roślina już jest bardziej uszkodzona. No, może nie widać tego tak mocno, ale jest. Dostała minus piętnaście stopni, bo nie zdążyłem na czas zabezpieczyć. Ta roślina, chociaż tą roślinę jeszcze mógłbym, mogłem na czas sam zabezpieczyć, już mi po prostu trochę zabrakło czasu. Miałem e, trochę za dużo wiary w prognozy z niektórych, z niektórych stacji, które mówiły, nie, nie będzie tak zimno. Tylko jedna mówiła, że będzie mega zimno. Tą zabezpieczyłem dużo wcześniej, no bo jest malutka, tak? Ona w tej chwili, jak koło niej stanę, no to jest mojego wzrostu, powiedzmy, że ma około metr osiemdziesiąt. Ale jak tutaj teraz widać, jaka ona jest przepięknie gęsta, jak dużo jest tych liści. Nigdy tego nie doceniałem, bo zawsze te duże trachykarpusy tutaj te liście swoje zrzucają na boki. No i jej tak w pełnej krasie nie widać. Dopiero w takiej sytuacji widać, jaka ona jest fajna. Te trachykarpusy duże, jak zostaną odbezpieczone, no to znowu ona gdzieś tam zniknie, aczkolwiek może jak się obetnie ileś liści na tych trachykarpusach, na tych dużych, no to ją będzie jeszcze bardziej widać. Także no naprawdę jestem z siebie zadowolony. No i każdy powinien po zimie mieć takie rośliny. Nie powinien mieć jakichś nie, niedociągnięć, pleśni, grzybów, sucharów. To jest naprawdę proste. Zabezpieczenie takiej rośliny to jest dziesięć minut. Dłużej, więcej. Godzina powiedzmy, ale takiej dziesięć minut. A jak kupisz takiej wielkości, to ona rośnie z tobą i ty uczysz się ją zabezpieczać. Prosta sprawa, naprawdę.
Mega prosta. Dlatego jestem z siebie zadowolony i z każdego klienta, który przysyła mi, że jest dobrze, że się udało, kolejny rok. Zima nie była taka łagodna, bo naprawdę gdzieniegdzie było minus dwadzieścia, pod Krakowem gdzieś było minus dwadzieścia pięć, więc no dosyć, dosyć było. To nie było dużo tych dni, ale jednak one były, a nam wystarczy jeden taki dzień. Co z tego, że średnia klimatyczna się ociepla, jak będzie, może być cały styczeń plus dwadzieścia, tak? I będzie jedna noc minus dwadzieścia pięć i jest pozamiatane. Dlatego chcielibyśmy tego uniknąć, dlatego zabezpieczamy, dlatego tłumaczę Ci, co wszystko, jak zrobić. Bardzo prosta sprawa. Zapalmiamy Polskę z BestPalm kropka p l. Cześć.